Okej, witam wszystkich. Nazywam się Mariusz Chudy. Generalnie mam już kilka lat doświadczenia w zarządzaniu projektami, głównie informatycznymi. Mam doświadczenia zarówno jako kierownik projektu, kierownik programu, portfela. Zajmuję się także transformacją organizacji projektowych. Tak jak Krzysztof wspomniał, w ostatnim czasie mam przyjemność bycia odpowiedzialnym za strukturę projektową w firmie Orange Polska, gdzie jestem odpowiedzialny za kilka portfeli projektów biznesowych, jak i za biuro projektów. I chciałbym na początek zapytać się, czy u kogoś z Państwa w którejś organizacji Agile jest wdrożony tak na 100%, to znaczy zarówno pod względem procesów, hierarchii, jak i mindsetu, czyli mentalności ludzi. Czy ktoś mógłby podnieść rękę, u kogo tak jest, że czuje się, że w 100% jest Agile? Widzę, jest jedna osoba, druga. Okej, a u kogo jest tak, że jest Agile i to jest coś dobrego, ale mimo wszystko jest pewna taka wojna, czy może konflikt, czy może wyzwanie, żeby połączyć to z bardziej takim klasycznym podejściem, nie tylko waterfallowym, ale także z hierarchizacją, z pewnym takim uprocesowieniem. Czy jest ktoś taki? Też jedna osoba. Okej, a reszta? Tam były trzy. Okej. Dobra. Generalnie wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach mamy dwa takie zderzenie dwóch takich światów. Jeden świat to jest taki świat XIX-wieczny, może XX-wieczny, gdzie mówimy o metodykach waterfallowych. Ten świat już nie jest fajny, nie jest sexy. Natomiast to, co jest fajne i już to dobrze znamy od kilku ładnych lat, to jest agile. I wszyscy o tym mówimy, to jest fajnie. Niektórzy mają na przykład ten komfort, że agile jest wdrożony w 100%. Natomiast mimo wszystko, moim zdaniem dzisiejszym wyzwaniem, zwłaszcza dla ludzi, którzy są odpowiedzialni bezpośrednio za projekty, za wdrożenia, jest połączenie tych dwóch światów. I dlatego chciałbym dzisiaj opowiedzieć o tym, jak udało mi się tego dokonać na kilku przykładach, na kilku case studies.
I generalnie to, co chciałbym przekazać, to jak można to zrobić właśnie na tym poziomie z punktu widzenia menadżera projektu, czy osób odpowiedzialnych za wdrożenie, czy menadżera portfela. Na początek, jeżeli chcielibyśmy porównać sobie Waterfall do Agile'a, to z punktu widzenia cyklu życia projektu informatycznego, w takim podejściu kaskadowym mamy oczywiście na początku jakieś zbieranie wymagań, określenie wymagań, projektowanie systemu, potem implementacja, testowanie. Jeżeli testy się udadzą, to mamy wdrożenie na produkcję. Jest to dość takie standardowe podejście i z punktu widzenia, patrząc przez pryzmat na przykład podejścia PMBOK, no to mamy po prostu kilka faz projektu. Mamy fazę inicjowania i potem jest ta najważniejsza faza planowania. De facto tutaj cały system powinien być zaplanowany. Projekt techniczny, high level design czy low level design, te wszystkie rzeczy powinny być tu przygotowane po to, żebyśmy mogli z sukcesem już potem skupić się tylko na wdrażaniu. Jest to pewna taka podstawa, jeżeli chodzi o wdrożenia waterfallowe. W przypadku Agile'a możemy powiedzieć, że mówimy o tym samym, tak? Też mamy jakieś określenie wymagań, projektujemy, implementujemy, testujemy, przekazujemy do użytkowania. Tylko jeżeli weźmiemy sobie chociażby Scruma, to po prostu robimy to w mniejszych iteracjach. Jak popatrzymy na poziom aktywności, to oczywiście na początku mamy jakieś inicjowanie i procesy planowania, potem wdrażamy tą pierwszą część, pierwszą iterację, przechodzimy do drugiego sprintu i tak dalej. Teraz pytanie, jak różnią się od siebie te podejścia i jak je połączyć. I pierwszy przykład, który chciałbym Wam pokazać, to jest przykład z sektora bankowego, gdzie w ramach migracji Centrum Przetwarzania Danych miałem przyjemność migrować taką aplikację, taką platformę do zarządzania portfelem inwestycyjnym przez małe i średnie przedsiębiorstwa. Kontekst taki biznesowo-technologiczny jest taki, że ta migracja odbywała się w ramach właśnie przenoszenia dużego data center. Mówimy o ponad 100 aplikacjach dużej dużej farmie serwerowej, infrastrukturze wspomagającej, a także w przygotowaniu całej przestrzeni data center. I tutaj ten cały program trwał ponad 2 lata. Tak więc jest to duży program. Natomiast ta jedna aplikacja była bardzo specyficzna. Aplikacja Business Direct była to aplikacja używana przez akurat biznes w Republice Czeskiej, przez, tak jak wspomniałem, małe i średnie przedsiębiorstwa. I przysporzyła ona nam tyle kłopotu, że migracja nie była prosta. De facto architektura tej aplikacji była już bardzo, bardzo stara, bo ta aplikacja była stworzona 10 lat wcześniej. Co więcej, właściciel biznesowy czekał z nowym releasem na właśnie migrację data center, co wiązało się z tym, że musieliśmy praktycznie zrobić redevelopment tej aplikacji od początku i upgrade systemu. Dużym wyzwaniem było też to, że zespół deweloperów, którzy byli zlokalizowani w Indiach, praktycznie to nie był już ten sam zespół. Firma nazywała się tak samo, ale nie było nikogo, kto pisał tą aplikację. I taki typowy projekt w ramach programu migracji Data Center wyglądał tak, że na początku projekt był startowany, mieliśmy inicjację projektu, przechodziliśmy do tej fazy planowania, czyli tej najważniejszej fazy z punktu widzenia waterfall. Tutaj też planowane były zakupy sprzętu, licencji, ewentualnie jakiegoś outsourcu i przechodziliśmy do budowy środowiska testowego. W momencie, gdy środowisko testowe było zbudowane, odbywało się testowanie, zadowolony biznes podpisywał zgodę na to, że aplikacja może być wdrożona na produkcję. W międzyczasie odbywała się budowa środowiska produkcyjnego, migracja produkcyjna i tak zwany go live. No i pierwsze problemy właśnie pojawiły się na etapie budowy środowiska testowego. Te elementy, dla których zakres był w miarę oczywisty i prosty, czyli elementy związane z infrastrukturą IT, poszły w miarę gładko, zgodnie z harmonogramem, budowa serwera, systemu operacyjnego, bazy danych, warstwy middleware. Tutaj wspomnę, że ta aplikacja była zintegrowana z kilkunastoma innymi aplikacjami w banku, między innymi z księgą główną. No i migracja aplikacji. Standardowo powinno to wyglądać tak, że bierzemy kopię tej aplikacji z jednego serwera, kopiujemy na drugi, odpalamy, ewentualnie jakiś Jakieś małe dostosowywanie, tuning i powinno działać. Tutaj, tak jak wspomniałem, okazało się, że musimy zrobić cały redevelopment tej aplikacji i de facto deweloperzy siedzieli i pisali tą aplikację od nowa. I teraz zaczęliśmy oczywiście, myśląc, że zakres jest znany i można to zrobić standardowo. Natomiast po kilku spotkaniach i takich naradach okazało się, że ten zakres jednak nie jest znany. Nie tylko pod względem technologicznym, ale także pod względem biznesowym. To znaczy właściciel biznesowy ma budżet, ma ochotę, ale <laughs> jeszcze nie wie do końca, co by chciał. I zdecydowaliśmy się właśnie w tym slocie czasowym przeznaczonym na redevelopment aplikacji zastosować Scruma. Ten slot czasowy trwał 3 miesiące. Zastosowaliśmy sprinty tygodniowe. Oczywiście wszystkie rytuały scrumowe były zachowane, planowanie sprintu, daily scrum, podsumowanie sprintu i retrospektywa. Wymagało to także zmiany ról, tak? No bo generalnie mamy w takim klasycznym projekcie project managera, architekta, inżynierów, deweloperów i tak dalej, i tak dalej. No, w Scrumie nie ma na to miejsca. Gdzieś musieliśmy znaleźć product ownera. To było w miarę proste, ponieważ product owner to był po prostu właściciel biznesowy aplikacji. Scrum Masterem został naznaczony project manager, czyli ja. Natomiast cała filozofia Scruma nie była oczywista od początku, więc de facto ten zespół zaczął ze sobą w ten sposób pracować dopiero gdzieś tam po dwóch sprintach. Natomiast to tutaj zadziałało. Aplikacja została w końcu przetestowana i z technicznego punktu widzenia wyglądało, że jest wszystko ok. Mogliśmy przejść do testów integracyjnych. Testy integracyjne przeszły, było fajnie. Właściciel biznesowy wstępnie powiedział, że jest ok, ale potrzebuje zaangażować więcej członków ze strony biznesowej i dodatkowo kilku wybranych użytkowników. No i okazało się, że nie wszystko działa, że niektóre wymagania biznesowe nie zostały zaadresowane. I tutaj już nauczeni doświadczeniem stwierdziliśmy, że skoro feedback jest taki, że nie działa, ale do końca też nie wiemy jeszcze co i nie wiemy, jaka jest przyczyna źródłowa, bo przypomnę, że nasi deweloperzy to był dość nowy zespół, który dopiero wdrażał się po pierwsze w tą aplikację, po drugie w programowanie, a po trzecie no było też wyzwanie komunikacyjne między Warszawą, Pragą a Bangalorem.
to stwierdziliśmy, że zastosujemy tutaj znowuż Scruma. I podobnie jak w tym wcześniejszym przypadku, w tym slocie powiedzmy waterfallowym, powiedzieliśmy sobie, dobra, będziemy testować Scrumowo, product backlogiem będzie po prostu, to będą test case'y. I będziemy sobie planować ze sprintu na sprint właśnie te test case'y, które powinny być rozwiązane. One przyrastały. Natomiast tym takim product backlogiem były wszystkie case'y testowe. Co więcej, one przyrastały. Natomiast udało się przetestować, zdobyć tutaj akceptację właściciela biznesowego, przejść przez testy akceptacyjne i wdrożyć tę aplikację. Drugi przykład. Drugi przykład jest to wdrożenie czysto software'owe. Jest to aplikacja mobilna i back-office dostarczana do firmy ubezpieczeniowej. Generalnie kontekst biznesowy jest taki, że ta aplikacja służy do terenowych oględzin szkód. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że w takim standardowym biznesie ubezpieczeniowym jest jakiś dyspozytor odpowiedzialny za szkodowość i on kieruje rzeczoznawców do zgłaszanych szkód. I teraz ta aplikacja jest takim właśnie dyspozytorem. Pokazuje w tym back-office na podstawie zgłoszonych szkód, jak powinna wyglądać trasa danego rzeczoznawcy, a ten rzeczoznawca na swoim smartfonie widzi w aplikacji mobilnej, gdzie powinien pojechać. Co więcej, na koniec dnia jego efektywność jest mierzona zarówno względem innych rzeczoznawców, jak i takiej standardowej trasy, która powinna być wytworzona. Tutaj w tym przypadku, co ciekawe, ten projekt zaczął się waterfallowo. Klient, bo to jest wdrożenie dla klienta, klient w pewnym momencie powiedział, że chyba właśnie oczekiwania są trochę inne, może warto by było zastosować inne podejście i stwierdziliśmy, że przełączymy się na Agile'a. Natomiast to nie było od samego początku. To było de facto ratowanie projektu właśnie z takiej metodyki tradycyjnej. Zmieniliśmy podwykonawcę, tutaj jest kilku podwykonawców i pojawiła się rola product ownera. No i zwinny model pracy. Zwinny model pracy, typowo znowuż scrumowy.
W ogóle wdrożenie całe jest podzielone na 4 etapy. Jedna iteracja trwa 2 tygodnie, 20 tygodni plus jakieś planowanie, to możemy powiedzieć, że to jest projekt na około rok czasu. Znowuż wszystkie rytuały tylko typu codzienny daily scrum tutaj występują, głównie z dostawcą. Natomiast planowanie sprintu, retrospektywy i demo odbywają się w siedzibie klienta razem z product ownerem. No i oczywiście tutaj stosujemy szacowanie czasu pracy na podstawie story pointów i te kryteria odbioru historyjek, a także szacowania są ustalane wspólnie z klientem. Co jest ciekawe, tutaj mówimy o dwóch rozproszonych zespołach zwinnych. Mamy także integrację z inną aplikacją i na poczet tego projektu stosowana jest aplikacja do zarządzania zadaniami. W tym przypadku jest to Jira. Jeżeli chodzi o model dostarczania, tak jak wspomniałem, mamy dwa zespoły. Jeden zespół scrumowy jest skupiony na aplikacji mobilnej, analizie i testach, drugi na integracji z innymi systemami, także na aplikacji back-office'owej. I tak jak wspomniałem, w tym projekcie występuje Product Owner, on jest częścią projektu, częścią zespołu projektowego i to jest osoba ze strony klienta. Product Owner decyduje o tym, co powinno się pojawiać na product backlogu, co powinno mieć wyższy priorytet i jak ten product backlog wygląda. Z naszej strony mamy project managera, który de facto jest takim Scrum Masterem wspierającym cały proces, ale także dodaje taką oprawę logistyczną i zarządza kontraktem. Mamy także analityka biznesowego i architekta rozwiązania, którzy wspierają te dwa zespoły. Dobrze, i teraz trzeci przypadek. Jest to wdrożenie dużej sieci transmisji danych dla kolportera poczty i systemu do zarządzania wydajnością sieci. Jest to de facto ciekawy projekt, ponieważ mówimy tutaj o jednym z większych tego typu takich projektów sieciowych chyba w tej części Europy, bo klient ma około 5000 lokalizacji i o ile jest to pewne wyzwanie z punktu widzenia podłączenia klienta i połączenia go całą siecią, o tyle jest to pewien problem z punktu widzenia takiego systemu do monitorowania wydajności sieci, ponieważ aplikacja musi być odpowiednio wyskalowana. Wiąże się to nie tylko z tym, że jest wiele elementów sieci, które muszą być monitorowane, ale w tym przypadku klient zamówił sobie pełną funkcjonalność. W jednej lokalizacji są mniej więcej dwa urządzenia sieciowe, dwa routery. W sumie mamy 10 tysięcy routerów i mamy kilkadziesiąt parametrów na każdym routerze. Więc jest bardzo, bardzo dużo elementów, które muszą być monitorowane. No i okazało się, że w tym przypadku niestety pojawił się podstawowy problem z wydajnością. To znaczy ta aplikacja, jak i większość aplikacji właśnie do monitorowania wydajności sieci nie radzi sobie z tego typu wielkością. Skala po prostu przerosła tą aplikację. W tym przypadku projekt jest to projekt sprzedażowy, więc on zaczął się od pewnej takiej fazy inicjowania, fazy pre-sales, gdzie została złożona oferta, zaakceptowana przez klienta i przeszliśmy do fazy planowania. Ta faza planowania trwała chwilę, ona zarówno obejmowała ten, powiedzmy, element infrastruktury, jak i element software'owy, ponieważ założenie było takie, że to jest oprogramowanie spółki, jest potrzebny niewielki tuning i potem będziemy mogli generalnie już wdrożyć całe rozwiązanie na produkcję. W międzyczasie, gdy ta sieć była wdrażana, okazało się, że pojawiają się problemy wydajnościowe. Tak jak patrzycie tutaj na ten harmonogram, to zarówno wdrożenie sieci transmisji danych WAN, czyli Wide Area Network, jak i software development miały zakończyć się w tym samym momencie. Niestety nie zakończyły się, ponieważ pojawiły się problemy wydajnościowe, a po nich nowe wymagania klienta, problemy z funkcjonalnością. I co tutaj stwierdziliśmy po próbach adresowania każdego wymagania z osobna przy takim standardowym setupie organizacyjnym projektu, zastosowaliśmy Agile'a na sam koniec projektu, po to, żeby ten projekt w ogóle uratować i dostarczyć do klienta. Umówiliśmy się na pewien backlog z klientem. Ten backlog zawierał jego wymagania odnośnie wydajności, odnośnie funkcjonalności. Podzieliliśmy ten backlog na 8 sprintów.
No i przeszliśmy do wdrożenia. Co ciekawe, tutaj pracowaliśmy z dostawcą z Francji i wszystkie też te właśnie rytuały scrumowe zostały zachowane. Co więcej, w każdy piątek demo odbywało się wspólnie z klientem i na to demo przyjeżdżał też dostawca. I ostatni case. Case migracji systemu call center i telefonii IP dla firmy z branży e-commerce. Tutaj mamy sytuację taką, że mamy do wdrożenia system call center dla około 150 agentów i telefonię IP dla 1500 słuchawek. Jest to związane także z infrastrukturą serwerową, z odpowiednim oprogramowaniem. I w tym wypadku de facto można by było ten projekt prowadzić tradycyjnie. I tak byśmy zrobili, gdyby nie klient. Wymaganiem klienta było tutaj, żeby wdrożyć ten projekt zwinnie. Tak więc product backlog, ponieważ nie było tutaj problemu z wymaganiami, z pływającym zakresem, product backlog został stworzony na samym początku. Został podzielony na iteracje. Mówimy tutaj o 5 iteracjach tygodniowych i w 5 tygodni ten projekt został wdrożony. Co jeszcze ciekawe, mieliśmy tutaj zdalne demo i planning, ponieważ zespoły były rozproszone i mówiliśmy też o kilku lokalizacjach, a Scrum Master był po stronie klienta. Wdrożenie jak najbardziej udane i nie był zastosowany tutaj nawet jeden element typowo waterfallowy. I tak na koniec chciałbym podsumować te wszystkie case study w trzech punktach krótkich. Pierwszy punkt jest taki, że Agile jest bardzo efektywny w przypadku wdrożeń software'owych. To jest wiadome, ale sam sprawdziłem i wiem, że to bardzo dobrze działa. Drugi wniosek jest taki, że Agile można łączyć z Waterfallem i tak jak na tych przykładach pokazałem, fajnie, jeżeli takie elementy, gdzie zakres pływa albo wymagania klienta są niejasne, zastosujemy na przykład Scrum albo Kanban. No i trzeci wniosek na koniec jest taki, że Agile'a można stosować także do projektów typowo waterfallowych i to działa. Dziękuję bardzo.